Trzecie urodziny Hani.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Hania.
Hania, brawo! A to jest twój prezent, Hanusia.
Co to jest takiego, Hania?
No to wskakuj.
Tak. No.
Tu wejście jest z tej strony. Zaraz dmuchnie.
O, to świeczki, czekaj, niech ona wypróbuje. Kochana, tam świeczki dla niej ważne.
O.
Jak się skacze, fajnie? No to pokaż. Ale wysoko. Uhu, hu, brawo. Ojo.
Uwaga na włosy.
No jeszcze tą.
Czekaj, ja ci podsunę.
No. O, ślicznie, brawo.
Brawo, 100 lat.
Brawo, brawo.
Co poczekaj tam jest.
Kroj Adam tort, podawaj. Weź do picia.
To
W tamtym tygodniu u ciotki Danusi na tarasie, wnusia, ile ma ta Lenka? Rok i 2 miesiące?
Nie wiem.
Siedzą ona tam na tym tarasie, bawi się raptem sobie, siuk salto i w róże spadła z tego tarasu, a taras dość wysoki.
Co to no?
Ja nie byłam przy tym, tylko byłam Danki na kawie i opowiada. Ja mówię, Boże, bym zawału chyba dostała, nic się nie stało, ty nic, mówi. No to jeden problem, Ewa, masz rozwiązany, Hania pójdzie, oby się tam tylko zaklimatyzowała, żeby nie było komedii. Najwyżej trochę poryczy.
Walka akurat nie ma takich dzieci. Chociaż. Ja myślę, że jak mam panie w porządku i to... Co to znowu załączyć dziecko?
Jeszcze tak jako ty na razie, jak nie masz tam stałej takiej pracy, można tam wcześniej odebrać, żeby tam cały dzień.
Bez sensu.
Na czemu? Na parę, ten wiesz, pierwszy tydzień.
O, helikopter, Hania, helikopter.
O, helikopter.
Karetka!